Ja pierdolę, my zawsze tak na ostatnią chwilę wszystko. Ależ to była historia. Umie naprawić gaźniki. Najszybsza wymiana gaźników przed wyjazdem. Serio to zrobisz?
Nie.
Ja pierdolę, my zawsze tak na ostatnią chwilę wszystko.
Tego nie wie nikt, my darling.
I może wymienić, że tę gumę później będziesz pierdolił.
Przydałyby się jakieś rękawiczki.
Są tutaj? Benzyna się leje, benzinga się leje po silniku. Ależ to była historia. Umie naprawić gaźniki.
Nie uwierzycie, kochani, ale...
Hej.
Siemaneczko, cześć, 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 cześć. E, jeszcze kurwa...
Pan z kamerą, witam.
A jak, pan z kamerą. Siemano, słuchajcie, jeszcze kurwa gaźniki robiłem teraz.
Kiedy?
<laughs> Rano, teraz.
Nie zaciąłem.
Kurwa mam nagrane, normalnie nie uwierzycie, jak wyjebałem gaźniki, wymieniłem wszystkie uszczelki, wsadziłem z
Nie żartuj.
Ja umiem, ja umiem gaźniki naprawiać.
powrotem. <laughs>
Umiesz już?
I już umiem wszystko. Możecie mi dać to.
Dobra, wszyscy są.
I jak ja to mam?
Jak to się mówi, szerokiej drogi?
Tak.
Szerokiej drogi już czas.
Czekaj. Jak kumar to chodzi, ty!
Bo to jest komar.
Wyjedziemy motorami tam, ty! Ej, poczekajcie, dziadek!
A skąd ty takie rękawiczki dorwałeś? Z Walmartu robocze.
Kupiłem sobie w Walmarcie Jest za osiem dolców.
Ten Walmart to dobry sklep, no.
Nie, nie lubię Walmart. Poodkurzane będziesz miała.
Co?
Poodkurzane z liści będziesz miała.
To wy się tam sprawujcie.
Dobrze.
Się zawsze... Ja się sprawuję.
A ja nie?
Najwyżej ty po- pojedziesz z powrotem.
Tak.
Ty jeździsz motorem?
Na takim mniejszym.
Śmieją się, że komarem jedziesz. Dobrze, że jedziesz, że masz czym jechać. Ten bak ci starczy do Sarasoty?
Wer.
Żebyś znowu nie musiał pchać gdzieś tam na C P N.
Wiesz, nigdy nic nie wiadomo.
Patrz, Murzyn przyszedł sobie pooglądać. Jeszcze sobie.
Cześć, mamuś.
Pa! No i tak lecimy na Sarasotę z Orłem Białym. Nie wiem, czy jeszcze wskakujemy po Romana, czy po kogoś.
Jaki chcesz?
Czy ktoś ma nóż?
Z której strony? Mamy pistolety, noże, co chcecie.
Czy ktoś ma nóż? Proszę bardzo.
Ten jest, ten kurwa.
Z której strony chcesz? A pistolet jaki chcesz?
Kurwa.
Dziewiąta, dwudziestka dwójka, pięćdziesiątka, czterdziestka piątka, co nie, Marek?
Nie, nie mam. Czekaj, możesz, dzięki. Możesz e, pokazać, co się stało z przewodem paliwowym pod wpływem florydzkiej, florydzkiej pogody, kurwa.
E, to jest tak, jak nie...
Ja pier...
Słuchajcie, słuchajcie, ja wam powiem jedną rzecz. Dziwi, dziwią się, dlaczego dzieci są, są czasami rude.
Robercik, potrzymaj tak.
Wiecie dlaczego?
Dlaczego?
Bo jak sprzęt jest długo nieużywany, to dlatego.
A.
Tak?
Zardzewiałe wychodzą, tak?
Zardzewiały wychodzą. Znaczy, facetka rodzi dziecko, no i te, te dziecko rude i mówi, ja pierniczę, panie doktorze, co ja na męża powiem? Nie przejmuj się pan, pani. Ja to załatwię. Gdzie pan, gdzie ten y, pani mąż?
W tą stronę leciało paliwo, czy jak?
Na korytarzu.
Kurwa, lało mi się po nodze.
Dobra. Panie, wie pan co się stało, co?
Rozjebało ten przewód, nie?
Kiedy pan ostatni raz tam z żoną miał seks? No panie, no tydzień temu. No panie, nie oszukujmy się. No miesiąc.
Paliwem to nie.
A tak naprawdę, no panie, pół roku temu. To idź pan zobacz, jakie dziecko się urodziło.
Wiesz co, no nie, nie wiem ile mi, nie dużo mi wylało. Miałem pełny zbiornik, zaraz zobaczymy.
Słuchajcie, to takie rzeczy to się zdarzają, to jest normalne.
Dobra, czekaj, połóż.
Dziadek nowym motorem trzy lata temu w Sturgis, nawet jemu pompa siadła.
No, od chodzenia.
Widzisz, jaki szybki motor do naprawy. Szybszy jak Harley nawet, Maniek.
Co już naprawione?
Dobra, próba, czekaj.
Prawie, prawie.
A zip, a, a zip tighta nie potrzebujesz?
Ale opaskę musi założyć, czy nie, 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 nie musi opaski założyć.
A kurwa.
Gorąco jest.
Rafał, zip tighta.
Ja mam tak silną kurwa rękę, że ja to naciągnąłem człowieku potąd.
No, chłopak kondony zakłada przez cały czas, to da radę.
A zip tightem nie, nie potrzebujesz ściągnąć?
Co? No nie, nie ma, masz kurwa.
Na konia.
No. Jak chcesz, to jakąś szóstkę nawet też mam, znalazłem. Yy, szósteczka.
Wszystko. Wiesz co, no odkręciłem teraz kurwa nie cieknie, zobacz, pali mi
No ale to pod ciśnieniem zobacz.
Właśnie dlatego mówię. No na razie.
Daj mi ten hełmofon.
Co no kurwa weź.
Właśnie, kasków nie wolno kłaść na, na, na ziemię.
Tak jest, na ziemi nie wolno kłaść.
O kurwa, i porysowany już.
A to taki kask.
No.
Nie, bo jak nie cieknie, to nie będzie ciekło już.
Kurwa. Jak Melek.
No, Tesla.
No wiesz, no podciśnienie dostaje do kranika, nie?
Dziadek! Dziadek! Ty wiesz, ty wiesz, jakie ona piźnięcie ma?
On może ma, no to na pewno.
Tak?
Ale ona ma takie te kółeczka małe.
Tato, tato, co robisz?
Ale szybko się kręcą.
Tata, tata, co robisz? Mamę pompuję. Bo wczoraj sąsiad jak był, to językiem patrzył, czy powietrze nie ucieka. <laughs>
Czekaj, czekaj, kręcę, kurwa, no pożer, daj, daj coś test, kurwa.
Co?
Nie no, będzie żył, kurwa.
No bo mówię, jak to jest zip to ja mam.
No dawaj.
To Hondę kurwa nie zajedziesz, no to wiesz, to tam coś tam czasem pęknie, ale to nic poważnego.
Znaczy wiesz co? To jest kurwa wina tego, że jak już się kurwa raz taki przewód stary kurwa ściągnie i widzisz, że jest kurwa lekko popękany, to już widzę, że tutaj kurwa natura nie oszczędza.
Bo to jest tak, jak się tydzień nie jeździ i sprawdza się rano, czy motocykl jeździ, ten, chodzi czy nie.
To już jak już coś jest sparciałe, jak już jest coś sparciałe, to już jest chuj, to już jest już tylko wszystko.
Stare to dobre wino i skrzypce według mnie.
To już tu jest kurwa. Patrz, jak te gumy, to wszystko kurwa pęka, nie?
Łysy, stare to dobre wino i skrzypce.
Dokładnie.
Wiesz, jak ja go wyciągnąłem wtedy z tej szopy,
I kawały jak kiełbas opowiada.
słuchajcie, to te gumy z kierunkowskazu,
A tu?
Tak popchnąłeś to
szczelniacze w lagach.
Droga, jak to stoi na dworzu, kurde, w szocie, w szopie, gdziekolwiek, chłopie, to jest normalne, no.
Yy, tu pszczoły, kurwa, tu jakieś termity, kurwa.
Dobra, składaj.
Nie umiałem lak ściągnąć, musiałem wypalić, kurwa, te uszczelniacze musiałem palnikiem wypalić, bo się nie dało ich wyciągnąć, tak się kurwa zwulkanizowały z, z laku.
Dawaj sępie.
No ale, ale chodź, no jak widzicie. No wiesz, ja go uratowałem przed tak.
Narzędzia wozisz, nie? W razie co?
Tak, u mnie w baksie.
No widzisz, kurde.
Tak.
Zawsze coś przyda.
Co?
Ja się nauczyłem zip tighty, wszędzie muszą być.
E, duct tape i, i rolka drutu.
Dokładnie. Na duct tape'ie,
Drut musi być,
Papier
na duct,
kurwa.
toaletowy.
na duct tape'ie kiedyś z Indiana, z Indiany, z Giery, do Kanady dojechałem, do Mississaugi.
Zip tape.
Duct tape mi życie uratował. No w domu wszystko w samochód przeglądałem, pięknie, ślicznie, rozumiesz, a się okazało, że yy, hose. Nie położyłem na miejsce i wiesz, fena go przecięła. No i co zrobić? Wieczorem, no co zrobić? Duct tape'em, człowieku, do samej Kanady dojechałem.
Słuchajcie, ja pierwszy raz przyjechałem i kumplowi opo opowiadam później, jak pierwszy raz byłem w Stanach, wróciłem do Polski, kumplowi opowiadam, słuchaj, mówię, cała Ameryka to jest tak, two by four, szary tape i czarny skrus.
A w troku też raz to samo miałem.
Pierdolisz, mówię, człowieku, cała Ameryka się tak trzyma. Rok później,
Jeszcze koki, koki jeszcze.
Koki, dokładnie.
i, i ko, rok później, słuchajcie, kupiliśmy limuzynę, takiego siedem i pół metra Lincolna, żeby do ślubu włożyć. Coś klima nie działała. Dawaj, ściągamy tapicerkę, a pod tapicerką co? Two by four, duct tape, przykręcona czarna śruba. W limuzynie, kurwa, w limuzynie.
Yeah.
No. No.